Siedzę sobie wieczorem, sprawdzam jeszcze maila, bo jutro wyjeżdżamy w sumie do Łodzi i pojutrze mamy ważenie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I trafiłem na takiego maila. O, dostałem zdjęcia swojego syna z Kenii. Fundacja wysyła co jakiś czas regularnie. No i w sumie wpadłem na pomysł, że tutaj wam ogłoszę jedną rzecz. Zaraz wam wrzucę link, reflink do pay-per-view, a cały przychód ze sprzedaży z tego reflinka przeznaczymy na Fundację Siewców, która wybudowała ośrodek dla niepełnosprawnych, na który zbieraliśmy jakiś czas temu w Kenii, który widzieliście ostatnio na story. No i ten ośrodek, w sumie drugie piętro tego ośrodka potrzebuje wyposażenia, więc przeznaczymy te pieniążki na wyposażenie tego ośrodka. W związku z czym, tak jak mówię, jeśli będziecie kupowali pay-per-view z mojego reflinka, to cały przychód ze sprzedaży z tego reflinka trafi do fundacji. Dankeschön.